Cześć, witam się z Wami w kolejnym vlogu. I znowu jadę na zakupy, ale tym razem zakupy, jakieś drobiazgi, prezenty świąteczne dla rodziców i dla mojej siostry, ale ona idzie ze mną, więc będę musiała coś jakoś to przemycić. I tak się umówiliśmy po prostu, że w tym roku drobiazgi, bo też nie ma co szaleć, a właśnie się przeprowadziliśmy, więc no wiadomo, dużo wydatków było, także coś tam popatrzymy. Jeszcze przy okazji wiadomo, jeszcze kapusty trzeba dokupić, bo <laughs> bigos trzeba zrobić. No i tak, i jadę. Znalazłam fajne bardzo breloczki, bardzo mi się spodobały. Ze znakiem zodiaku do kluczy. No ale jak na złość oczywiście nie ma tego, którego ja potrzebuję. I tak samo z bardzo ładnym wisiorkiem. I tak samo nie ma tej literki, co trzeba. Także <laughs> szukam dalej. Ja już w domu. Udało się coś tam kupić dla wszystkich oprócz babci, ale tak sobie uzgodniłam z mamą, że dla babci to ona się babcią zajmie i ona weźmie. Nie wiem, czy chcecie wiedzieć, co takiego wzięłam, ale to są same drobiazgi. Ale takie rzeczy, które jakby odkłada się na później czasami, a są potrzebne albo na przykład brakuje. No to kupiłam bieliznę, no to nie będę wam pokazywać, dla mamy, bardzo w ładnym kolorze. Ciapy dla taty, któremu już się tamte poniszczyły, więc takie oto ciapki ładne. I dla taty jeszcze kalendarz, bo on sobie zapisuje wszystkie godziny, jakieś tam różne sprawy, więc też bardzo ładny kalendarz, taki nie za drogi. Dla mojego Ala szwagra dla chłopaka mojej siostry. Fajne, śmieszne skarpeciochy. I co? I perfumy wegańskie udało mi się w końcu znaleźć w Rossmannie, bo no, nietestowane na zwierzętach i wegańskie. Także bardzo się cieszę z tego, że dla mamy w końcu się udało kupić, bo szukałyśmy bardzo długo i nie było. To nowość akurat. No i też dla taty, bo też mu się skończyły perfumy. Pierwszy prezencik gotowy, skromny, ale są. Ważne, że od serca. <laughs> Przyszedł czas na lepienie pierożków. Właśnie będę z mamą lepiła pierogi, stąd moje ubranie, <laughs> bo muszę się zakryć, bo no, mam czarną bluzkę, a w tle leci Eurowizja. Trzymamy kciuki za naszą reprezentantkę i tak sobie spędzamy niedzielę rodzinnie. Oglądamy i się denerwujemy. Kibicujemy, trzymamy kciuki.
Great to be here and especially to be here in Paris.
Niestety się nie udało, ale gratulacje i tak za drugie miejsce, to super wynik. Już pierożki też zrobione. Tutaj jedna porcja, tam leży, czeka druga, więc jest już świątecznie u nas fajnie. Już czuć powoli ten klimat świąt. Szkoda tylko, że śniegu nie ma, ale może jeszcze się doczekamy. No, po tych emocjach i w ogóle dzisiejszym pracowitym dniu idę teraz w odwiedziny do znajomych. Odprężyć się trochę, bo już od jutra poniedziałek i w ogóle zacznie się znowu praca, bo idę teraz na zastępstwo na kilka dni przed świętami samymi. Plus mam jutro pierwszy raz w ogóle w tym roku dla mnie zajęcie stacjonarnie z warsztatów telewizyjnych, więc też dla mnie to jest mega ciekawe, że będę miała <laughs> możliwość dotknąć prawdziwej kamery i być w studiu telewizyjnym. Także jakieś tam plusy są.
Co nie zmienia faktu, że to będzie mega pracowity tydzień, no bo święta w piątek, jest dzisiaj niedziela. I praca, i studia, i dzienne, i to trzeba wszystko połączyć. No ale tak, jeszcze mamy niedzielę, więc nie chcę się nad tym zbyt długo zastanawiać. No a przy okazji jakoś humor mi niezbyt dopisuje w tym momencie, bo nie wiem dlaczego, właśnie może trochę mnie to wszystko już przerasta. Nie wiem, nie wiem. Ale mam nadzieję, że chociaż wieczór będzie fajny, miły.